Witajcie ludziska, to ozki20 i wam pokażę dzisiaj Survival Games. Więc może patrzcie. Ja się wyciszę i patrzcie.
No, ale mówię. No. Mów. Mów.
Powiedziałem, że się wyciszam.
Ale mów. Mów.
Dobra, za chwilę będzie odliczanie. Się mogę czekać. Tym. I to będzie kilka odcinków z tego kanału. Oj, się odliczanie! Kurde! 4, 3, 2, 1. Dobra, ja wiem, gdzie są skrzynie. O, fajnie. Czemu go nie mogę bić?
Idź sobie, idź.
Jaki gnoj. Co?
Leży. Schowałem się czapka.
Ta, wiedziałem.
Tam miałeś skrzynię za tobą, tam widziałeś?
Wiem.
Ej, ale tu się respią czasami rzeczy w skrzyniach. W skrzyniach na spawnie, idź. Idź. Kurde, dednie.
Ło, ale się posypał. Jezu!
Uciekaj.
Fuck! O nie, <laughs> dedłem, ludzisko, nie! Taka masakra, o lol. Że wy to widzieliście, nie zgadzam się. Dobra, czwarty jestem. Teraz ja może pochodzę.
No i spokojnie.
Da, to my zrobimy stopa i widzimy się za chwilę tu. No, witajcie, jesteśmy po przerwie.
No. No i to już jest niestety nasza ostatnia mapka to jest.
Jesteśmy na innej... I ten nasz drugi, ostatni survival.
Macie teraz napisać, że to jest nasza ostatnia mapka w tym odcinku jest.
Gdzie ty wyś... No, to jest ostatnia nasza mapka w tym odcinku. Tam.
Już się odliczanie, o low. Otwierać!
Zbieraj spodnie. Biegnij dalej.
A na górę nie pójdzie ciota. Na górze skrzynka?
Jest.
Nie.
Była tam wybuchu. No widzę, idź tu. Do góry tam się była. O tu.
Dzięki. Mam nadzieję, że w świątyni nikt nie był. Kurde, nie weszłem tu, gdzie chciałem. No, oczywiście, że nikt nie był. A jakiś ucieka. Jezu, co mnie bije? Łota! Jezu! Już się osypali! Kurde, widziałeś, ile się tego tam osypało?
No to jest nerwy. No to jest nerwy.
I to już będzie koniec. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i subskrybujcie kanał Demkasona. Nara!